Bardzo chciałabym ujędrnić sobie skórę i pozbyć się celulitu.
Proponuję zabieg z wykorzystaniem fali akustycznej. Tu bardzo mocno ujędrnimy właśnie sobie skórę, zredukujemy nawet ten najbardziej uporczywy celulit, poprawimy mikrokrążenie i uelastycznimy skórę. W pierwszym etapie będziemy wykonywać drenaż limfatyczny całego ciała, aby pobudzić węzły chłonne. Następnie użyjemy sobie drugiej głowicy, która już nam będzie rozbijać i redukować tkankę tłuszczową oraz celulit. Przechodzimy teraz do drugiej części zabiegu. Tą głowicą będziemy już rozbijać tkankę tłuszczową oraz celulit i wygładzać skórę. Aby pozbyć się całkowicie tego problemu, rekomenduję zrobienie 6 do 10 zabiegów, czyli utworzenie sobie takiej serii i po każdym zabiegu będzie już widoczne zdecydowanie większe wygładzenie, ujędrnienie i uelastycznienie skóry.